Drużyna, reprezentacja jaka? Głośniej! Przechodzimy do dekoracji drużyny Belgii. Bardzo Wam dziękuję za te kilka tygodni gry w piłkę. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Były różne wyniki, wiadomo, tak? Lepiej się zwycięża, nie? Ale po przegranych trzeba się zastanowić, co było nie tak, popracować i będzie tylko lepiej, tak? Za rok zapraszamy. Piąteczki bardzo szybko, moi drodzy. Z każdym energicznie, energicznie. Energicznie. Piątka, piątka. Dziękuję serdecznie. Panie trenerze, również dziękuję. Mateusz Panek. Zapraszam. Szybciutko. Gabryś, Magryś. Proszę, ja podejdę. Aha. Franiu Belter. Daniel Kisała. Daniel, gratulacje. No i chyba brat, Dawid, tak? Dawid Kisała. Proszę bardzo. Gratulacje.
Bo mi trzeci raz wchodzę.
Szymon Dragan.
Ja też muszę, bo nie wchodzę ci, nie?
Antoni Baran. Krzysiu Dubiel. Tomaka Oskar. Chłopcy, przepraszam bardzo,
Gratuluję. Dzięki serdeczne. Wielkie brawa!
Wielkie brawa, tak jest.
Teraz wszyscy patrzą tutaj na mnie.
Uwaga, szybko, szybko, chłopcy.
Tutaj, tutaj.
3, 4.
Dzięki.
Dziękujemy.